Krzycz! Trzeba będzie skakać.
Jak w ogóle ten pikon?
No miałem krzyczeć, jak macie skakać, no kurwa. Ja pierdolę. Zawracam, kurwa.
Wow. Wow, to było to naprawdę.
No kurwa, miałem krzyczeć, jak macie skakać, no kurwa.
Brzmiało kurwa jak, nie wiem, jak jakiś down, nie? Wygląda to jako, wiesz, to normalne darcie ryja po prostu zignorowałem.
Strzelałem do mnie.
trzy, dwa, jeden, go, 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 go.
No kurwa, nie będę teraz skakać prostownikiem, what the fuck?
Ja pierdolę! Sheyath solo, kurwa, zrobi, jak zwykle, kurwa. Nagle, kurwa, dwa F P S i chuj.
Wyskoczyłem.
Hej, ja!
Spierdalaj z mojego kopilota. No.
<laughs> Masterka znowu.
Co za, co za ciołek, Boże.
Allahu Akbar.
Tylko najlepsze, najlepsze było to, że ja chciałem wleźć na...
Kurwa, wszystkich ściąg...
O Jezu.
Wszystkich ściągnął.
A teraz jeszcze jakiś gracz z pistoletem, co nie, pam.
No właśnie nie nagrywałem teraz.
Ja nagrywałem.
O, to dobrze. No i je, jebie mi się, nie? I chyba muszę, kurwa, kompa za każdym razem restartować, tak, nie? Nie mam pojęcia czemu, nie wiem czemu.
Przyczepisz mnie, zdraguj kawałek.
Jakie auto hover, kurwa?
Klik, kliknij X.
O, dobra, jest okej.
Nie obok mnie, kurwa!
No, wyląduj na nim, wyląduj na nim.
<laughs> Uciekajcie, ludzie! Ratuj się kto może. Spierdalaj. <laughs> Kurwa.
Kurwa!
Dziurkujemy go?
Kurwa, gra, gra mi się zacina, co jest do chuja?
<laughs> No nie, mówiłem?
Y, y.
Ląduj. Jezu! Jezu! Kurwa! Pierdolę! Nie, dobra, trzymaj się.
Pierdolę. Kurwa, ja już tam biegnę, ja już tam biegnę.
Idź stąd. Zmień miejsce.
Wypadł, wypadł.
Patrz, jaką masz, masz tutaj ładną ławkę obok. No wypadł, bo dostaniesz kulkę, no. Dziękujemy za wizytę. Jedziemy na truck convoy. Mamy rakietnice jakieś? Wyrzutnie i te sprawy? Kurwa, autohover jest... Nie, nie jest. Jest?
Jest.
Kto pilotuje?
Nie jest.
Kurwa.
No!
Jezu, Sheyath! Kurwa!
Kurwa, mówi, że ja nie...
Sheyath! Sheyath!
Czemu, <laughs> czemu ja wypadłem z helikoptera?
Ja Miałeś kontrolę, kurwa, jebnęło heli w ziemię, kurwa mać!
No wiem! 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 Ale dlaczego moja postać wyskoczyła z helikoptera do chuja, kurwa?
Co to się... Ja... Chciałeś nas zalachować, kurwa!
<laughs>
O, ja pierdolę, no ja chciałem nas poświęcić ku własnej uciesze.
Ukryty blufor normalnie, no.
Ja, ja ci pokażę, kurwa, na filmie, że ja chciałem wyłączyć autohovera.
No nie? Ja cię uleczę, masterek.
Pomyślałem, że jest włączony i nagle, kurwa, wskoczyła moja postać z helikoptera.
A wiesz, no już. Jakbym był przy, w takim wieku, też bym wyskakiwał z heli.
Fisher, chodź na kopilota. <laughs> To by było ciekawe. No. W końcu odlatujemy. Eee, ma...
Skąd wiesz, że M sześć?
Sheyath!
Tym było G M sześć?
Wbijam, kurwy.
Spierdalaj.
Zabij tego pedofila, kurwa.
<laughs>
<laughs> Próbuję dołączyć do gry. Uwaga. Ja pierdolę. Zaraz mi to śpierdolę. Wziąłem czekoladę.
Aha.
Aha.
Ten tylko ja widzę.
Mhm. Podnieś mnie na tym.
Okej. Okay. Najlepszy wybór.
No wiesz, co ja zrobię?
<laughs> Wjedź, kurwa. Wjedź na niego, ja go używię, ciekawe co się stanie. Wejdź, wejdź na niego, no wjedź na niego.
Czekaj, kurwa, staram się.
W menu mam ponad sto F P S ów.
Wyjebał.
Hmm.
Czekaj.
Między nami rakełami.
Czemu tej skrzynki nie mogę podnieść, co jest?
Tego one, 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 kurwa, czy jak to nazywa? Jeden biega wokół garażu. Podniósł tego one, one, one. Jak może się nazwać one, one, one? Ja pierdolę. A ten kraket dalej tam, kurwa, na północy <laughs> siedzi. Kurwa, ja pierdolę.
Ktoś tu, kurde, o, ktoś tu pick-upem podjeżdża.
Jezu.
Chyba. Będzie, będzie jechać na do was.
To ja tu się zrespię, co? Pojedziemy tam. Nie.
O, podnoszą tego ten. W tam w budynku, gdzie jest automat
Tylko musiałbyś wejść do miasta, Sheyath, bo jesteś poza miastem.
Czekaj, bo koleś...
Reziego, którego zabiłeś, Julek.
No.
Koleś zobaczył mnie i się przestraszył chyba i wysiadł z samochodu i zaczął do mnie biec.
<laughs> Jak na razie to jest armia u mnie, kurwa, nie?
Strzelić.
What the fuck, nie, na chuj się tu respią, nic nie ma, są lagi w ogóle.
Jedną kulką w mordę. Jak pięknie. Czekaj, wezmę pick-upa i...
I sprzęt miał koleś, czy ten?
Nie wiem. Ja miał jakiegoś M X, M X-a miał.
Respawn, fresh spawn.
Powiedzmy, że jest to trochę ryzykowne.
No ale patrz, jest druga osoba, więc jak się rozjebie, wybuchnie, to kurwa po prostu wiesz,
A...
Dlatego se pociekam,
się zrobi.
Wiesz...
Sheyath się poświęci.
A ja pójdę i spróbuję. Jolo.
Ale sierżant się respi, więc poczekaj. No on już się pojawia tutaj gdzieś.
Zobacz, to jest darmowy heli. Three man, did you survive? Napisz, że nie. Nie zdążyłem.
Czemu nie włączyłeś silnika?
Nie zdążyłem. Just take it. Dziękował.
Widzisz, mówimy ci, to jest karta, nowa karta, mate.
No tak, kurwa.
Ej, spróbujemy pierdolnąć to z R P G? Zobaczymy, ile wytrzyma.
Jej! O, czekaj.
Raz z R P G pierdolniemy, zobaczymy, czy wytrzyma.
Nie.
Jakie będą uszy? Nie, nie chcę wpro- Ale dałoby radę. No i co dalej?
Nie bój się.
Kurwa! No. <clears throat>
No, jedź.
Ale nie wiem gdzie, kurwa, nie będę jechał na południe tym gównem.
<laughs> Town Invasion.
Kurwa, idę na pasażera, chodźcie na pasażera, jest fajnie. Można sobie posiedzieć, loknij ktoś to i, i git. A, a czekaj, nie można zmieniać miejsc, dobra, dawaj na pasażera.
Taki wiesz, wojna and, wojna and chill.
Wyłącz silnik. Boom. I patrz, jesteście?
Wiesz,
Dobra, lock i jak ktoś by podszedł, ciekawe jakby zareagował, nie? Wejść nie można.
tutaj się puszcza, wiesz, rapsy, nie?
Trzeba lock piknąć, nie?
I na zewnątrz wojna, mam wyjebane, nie?
<laughs> My se siedzimy, kurwa, w abderze, nie? O.
Mam tutaj apteczkę, mam tutaj zapasy, tam człowieku możemy przetrwać jak apokalipsę, kurde. Nie? Tylko co będziemy robić przez te miesiące czekania, co będziemy tutaj robić, nie?
No, tylko jaką?
Jakie będą nasze, wiesz, rozrywki.
Ciężko by było trochę spać, tak.
No ja czekam na propozycję. Czekam na propozycję.
Okej.
Siedźmy taki na direccie, jak ktoś przyjdzie, to na direccie będziemy robić.
<laughs> Nie, ale to trzeba poza, poza tym, poza e, Gunstore, żeby pokazywało, nie? Wait, what? Ty...
Się poniosło.
Krzycz, krzycz jak mamy wyskakiwać, nie? Jezu, zajebista reakcja. Nie, siedzimy, czekamy, pierdolę. Czekaj, ale najlepiej to gdzieś, kurwa...
Gdzie?
No, na tym, na prawo ode mnie. No, what?
Nie, nie widzę.
Normalnie.
Przesiądę się i zobacz, jak to wygląda, nie? Bez jaj, nie? Jak masz, kurwa, głowę tam trzymać, czy tułów i tak dalej? Kurwa, masz być w...
Gdzieś ja to siedzę w takim miejscu, mate.
wykrzywiony? Kurwa, pokaż to.
No normalne.
No przecież się jesteśmy pochyleni, widzisz, kurde?
Wy siedzicie normalnie, nie macie przed ryjem tego. Weź spróbuj
Czego?
Jakby co, mate, u mnie, kurwa, szorujesz, kurwa, ten dach, nie?
ktoś usiąść.
Ale dobra, swoim kaskiem. Już jest, jesteś trochę skulony w ogóle siedzisz, nie?
A, muszę się wysrać.
Teraz?
Aaaa.
Teraz jest okej.
<laughs> Nie, ale bez jaj.
No i srać, ja pierdolę.
Dobra, to ze dwóch.
Nie mogę hełmu założyć.
O kurwa! Czemu ja nie zdążyłem?
Teraz ściągniesz go?
Poczekaj, bo tu na blisko mam jakiegoś chujka.
Kurwa, no trochę tu przedni pocisk do chuja, no. Dziad, kurwa, zestrzelisz go kiedyś?
Nie, ja można, kurwa, się z innym biję.
No ja pierdolę, kurwa, no, zaraz się mnie w dupę napierdalać ten koleś, no.
Dalej.
Ja pierdolę. Ja go nie ściągnę, bo kurwa nie ma zasięgu na tyle metrów, no to jest pięćset metrów, kurwa.
Gdzie on jest? Tam skąd strzały padają?
Kurwa, tam, tam, pat, patrzę w jego stronę, kurwa, no jest przede mną na górce.
Kurwa, fajnie. Fajnie, że jestem obok ciebie. Na pewno, kurwa, z... widzę. W którą...
Uroczyście informuję, że potrzebuję medyka. Jeżeli to kto, kogoś obchodzi.
Już, już ci wsadzam lewatywę w dupę, spokojnie.
Coś tu biegnie.
Uuu.
Mam.
Chodź tu.
To moja mama.
Ała, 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 ała. Dobra, już, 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 już.
Wszedłeś na linię ognia, Sheyath.
Jeden, no.
<laughs>
Czekaj, bo tak. Y.
Nemi tu na przedni koram.
<laughs>
Nemi tu na przedni koram.
Dokładnie.
<laughs>
Chyba.
正在待命。
Ej, nie, biegnie tu. Kurwa. Kurwa!
Boże, co tu się dzieje?
Czemu się leczysz? Czemu się leczysz?
No.
步枪兵两百米向后。
Kurwa! Aaaa! <laughs> Nie lecz się, kurwa, nie lecz się, ja pierdolę!
Gdzie on jest?
Kurwa! Kurwa!
Kurwa, z tamtej strony był, jest.
Kurwa. Jo, to byłem ja, to byłem ja, spoko, nie?
<laughs>
<laughs> Masz podobny głos, no.
Ale w pizdu ciężki jestem. Dobra, może, może R P G nie będzie potrzebny. Załóżmy, że nie będzie. Oby.
O. Kurwa.
No bez jaj. Eee, eee, eee.
遭遇敌人，有人一百米就在前面。
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Fuck.
O kurwa! Uciekać!
Co?
Gra to rzuciła.
Kurwa, nie widziałem.
Kurwa, mówię, że spierdalać.
Wlazłem prosto na ten gna- granat, nie? Wlazłem prosto na niego.
Fuck, I'm hurt!
Ale on się pierdoli z tym wszystkim.
准备好了。
<laughs> Nie mogę.
Hala.
O. O. Ty.
A to kurwa.
What?
A to, a to... O.
Strzelałem do niego. Ups. Chyba wszystkich nie zabiliśmy. Ty, żebyś chyba heli nam nie rozjebano, nie? Bo kurwa przegramy grę. Idziemy wojować.
No ja mogę
Dawać żołnierze.
On wyląduje?
strzelić, ej! Strzelić w niego z tego tytana.
<laughs> Kurwa.
What?
No, bez jaj.
To było kurwa.
Kurwa, co za...
Nie, no kurwa.
Za chuj, a nie pilot. No i kurwa, co dalej mamy zrobić?
E. Czekaj, tu jest. Mhm.
Extraction.
Jeszcze raz? Fuck it,
Zadanie.
Cancelled. I chuj.
mam jeszcze jednego smoka.